A my dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy cały dzień na robocie. Ogarniamy jeszcze ostatnie rzeczy w naszym byłym domu, to już byłym domu. Segregujemy, właśnie chcemy wywozić jeszcze takie rzeczy, które mają trochę większy gabaryt, bo we wtorek wpada ekipa przeprowadzkowa i już się oficjalnie przeprowadzamy.
A tutaj mamy trzy pudła zabawek od Edzia, które dzisiaj zawieziemy dla potrzebujących. No, znalazł się taki gan. <laughs> Dużo tego.